Cześć, tu Kielomaniak i dzisiaj czas na kolejny quest y, serii świątecznych questów. Y, Także my w tym momencie udajemy się do mapki eventowej, do skrzatka, y, do skrzata Mortka. Zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi dokładnie. Dobra, tutaj już wchodzimy na drezynę, żeby trochę się pobujać po torach. Tak, no i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tak, właśnie w takiego potwora będziemy się zmieniać, a za chwilę zobaczycie, o co chodzi. I oczywiście tak. No i oczywiście ciąg dalszy podejrzeń, kombinowania, tak jakby wojna taka partyzantka. I opowiadamy o tym, że jest... Chociaż nie. No. Opowiadamy o tym, że ta śnieżyca jest, jest tak jakby magiczna, także Skrzat Mortek nam tu podpowiada, że co insynuuje nam trochę, że to jest, że magi właśnie zajmują się taką iluzją. Dlatego każe nam się udać do urzędniczego miasta na północy Margonem. Także my oczywiście wiemy, gdzie to jest. I tym sposobem rozpoczęliśmy quest. Tajemnica Krainy Wiecznego Mrozu. Udaj się do Magusa i dowiedz się czegoś o śnieżnej iluzji. Ten Magus jest, znajduje się w Karkahan, niedaleko urzędu, także <clears throat> momentalnie tam wejdziemy. Tylko jeszcze chwileczkę. Tak. Musimy opuścić mapkę eventową i zaraz będziemy w Erwin. Tak, jesteśmy teraz w Erwin. No i trzeba się steleportować do Karkahan. Oczywiście. Dobra. Teleportować do Karkahan. Tu jest nasz Magmagus. Oczywiście na sam początek wezmą nas od kmiota. No trudno się mówi. I opowiadamy o tym, że nas przysyła yy, Skrzat Mortek. Opowiadamy o tym. No niestety najważniejszym powodem dla Magusa jest to, że nie dostanie kaleson ciepłych. Ale opowiadamy o tym, że święta mogą zostać odwołane. I że pasuje, żeby nam pomógł. Yy, opowiadamy o tym, że, yy, że jakby jest jakaś śnieżyca, której nie da się przejść po prostu. Jest to niemożliwe, że to prawdopodobnie jest iluzja. Niestety Magmagus mówi, że on jest magiem, nie, nie iluzjonistą. Dlatego yy, każe nam się spytać W okolicy Nithal. Właśnie. Tam się teraz musimy steleportować. Tak, Nithal. Sprawdźmy dokładnie, co nam każe. Tak, porozmawiaj z aktorami z podgrodzia Nithal. Tak, aktorami. Tak, dosyć niedaleko wyjścia. Już teraz tam podążamy. Dobra, jesteśmy. I teraz tutaj jest nasz żongler. Tak. Pytam się, czy mógłbyś powiedzieć mi coś na temat iluzji. O iluzji powiadasz. Chodzi mi o iluzję magiczną. Niestety udaje, że nic nie wie. My mówimy, że jednak idziemy dalej, ale on mówi troszeczkę ciszej i zaraz ci wszystko opowiem. I opowiada o tym. To jest w sumie tajemnica, bo na tym właśnie polegają występy nieraz. <clears throat> Ich zespół prosił magów czy czarodziejów o efekty pogodowe na przedstawieniach. No i mniej więcej nam o to właśnie chodzi. No, żeby właśnie przejść, żebyśmy mogli przejść taką śnieżycę, potrzebne będą nam okulary. Mówi, że gdzieś zostaje jeszcze jedna para, kot Klakier się nim bawi. Kot Klakier jest tutaj, także łapię do kocura. Klakier, dawaj okulary. Okulary, jakie okulary? No i oczywiście mam teraz tu trzy kwestie. Rzucam się za nim w lewą stronę. No, lewa strona nie wyszła nam. Yy, rzucamy się w takim razie w prawą stronę. Prawa strona też nam nie wyszła. No to rzucamy się za nim, łapię go za ogon. Jak widzicie, to jest czynnik losowy, tak mi się wydaje. Musimy yy, cały czas próbować. O, w prawą stronę, czyli jak widzicie, za którymś razem dostaliśmy takie właśnie okulary. Yy, czas pewnie teraz wrócić do yy, Mordka. Także tam musimy się teraz udać. Mhm. Mm, dobra. Yy, teleportuj teraz do do Werwi, dokładnie.
Jesteśmy teraz w Werbi. Yy, oczywiście Skrzat Mortek znajduje się na ławce eventowej, ale coś będę powtarzał. Na drezynkę. Cyk, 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 cyk. Mhm. I wsiadamy i gadamy z Skrzatem. Yy, mówimy, opowiadamy o tym, że już wiemy, jak podnieść iluzję. Yy, troszkę go tu rugamy o to, że nie uważa na zajęciach na Uniwersytecie Śnieżnego Mikołaja. Yy, no i gadamy o tym właśnie, że mamy takie okulary przeciwiluzyjne, że jeśli włożymy wtedy, ta śnieżyca dla nas będzie, będziemy mogli spokojnie przejść bez tej śnieżycy. Yy, dobra. I co teraz? Teraz yy, yy, każe nasz Skrzat Mortek chwilę poczekać. Yy, on załatwi przebranie. Aby uniknąć rozpoznania, przebierz się za potwora, porozmawiaj ze Skrzatem Mortkiem. No to gadamy sobie jeszcze raz. Yy, tak, ma już przebranie. Także, o proszę, wyglądamy dość ciekawie. Ale inaczej wyglądam. Dobra. Yy, mamy już yy, ten swój ciasny garnitur. Także udajemy się do <clears throat> skrzypiących śniegów. O, tu mam jakieś porzucone kartki. No ale jeszcze nie wiem dokładnie, o co z nimi chodzi. Ale zapewne to będzie jakaś część jakiegoś questu. Bądź jakiejś zabawy. No ale zobaczymy. Dobra, nasz strój działa podobnie tylko na godzinę. Więc to nie jest o. To troszkę się różni na strój, widzicie? Tam ma rogi, mój ma nie, nie ma rogów. Jest ten trefny, trefny strój. No i dobra, teraz podążamy do tego wejścia ukrytego, gdzie musieli odnaleźć y, ukryte przejście do siedziby y, Grincha. Jest tu zejście, także tam wchodzimy. Pamiętajcie, żeby założyć okulary, które dostaliśmy. Dobra, schodzimy. W tym momencie sobie normalnie idziemy, nie widzimy żadnej śnieżycy. No. Yy, wejście dokładnie musimy przejść przez wodospad. Teraz wam pokażę, w jaki sposób.
Dobra, z tym panem będziemy musieli, musieli się rozprawić. No dobra, jestem tutaj. Tak, to jest właśnie ten wodospad. Jak widzicie, trzeba gdzieś mniej więcej stanąć tu w tym miejscu. I tu mamy, tu nam się powinien pojawić komunikat, ale czasem tak jest, że się zbuguje. I musimy klikać F pięć, żeby odświeżyć tą stronę. Także my to robimy w tym momencie. I założycie teraz, teraz mam wodospad. O. Klikamy na to, przechodzę pod wodospadem i w tym momencie znajdujemy się w, w przedsionek do piekieł. To jest właśnie siedziba Grincha. I pamiętajcie o tym właśnie, że gdyby wam nie wskoczył ten komunikat, nie pojawi się komunikat wodospad, to wtedy odświeżajcie sobie stronę i to powinno wam pomóc. Dobra, mam tu jakieś rozmowy z nienawistnikiem świątecznym. Jesteśmy w siedzibie. Sprawdzałem po kolei te wszystkie pokoje, ale tam nic nie ma ciekawego. Myślałem, że może jakąś pamiątkę czy coś będzie można zyskać. Niestety nie, nic takiego nie było. Mamy pożeracza prezentów. Tu mamy świątecznego zaraza, choinkowego siekacza. Takie tutaj cyrki są. Yy, dobra. I tu mamy mordołaka pierwszego. Chcemy z nim porozmawiać. Odejdź stąd, potworze, nie przeszkadzaj mądrzejszym. Ktoś tu zginął. A, przez Grincha. No ale dobra, my z nim porozmawiamy. Mwahaha. Świat nie, świąt nie będzie postanowione, zatwierdzone. Grinch znów króluje. Hej, rogaczu, słyszysz? Tak to y, płacz dzieciaków. Dobra. My się pytamy, co tu się dzieje. Grinch, kolejny młokos mordołaku. Dlaczego sprowadzasz do naszej tajnej siedziby samych amatorów? Potrzebujemy profesjonalistów, potrzebujemy zwycięstwa. Naprawdę nie wiem, jak to się stało, szefie. To nie ja go sprowadzałem. Hej, ty skąd się tu wziąłeś? No oczywiście my tu sobie gadamy, że jesteś profesjonalistą, troszkę tam improwizujemy. Yy, Grinch to kupuje. Mówi, że potrzebujemy takich yy, potworów jak ty. No, Mordołak yy, nagle nam wymyślił nazwę. Jesteśmy ponurami, Ponury Przychlas. No, takie dosyć ciekawe imię, no. Powiedziałbym, że mógłbym nawet sobie zmienić. Yy, no i oczywiście Mordołak, nie wiem, jakby nagle złapał jakąś pamięć i opowiada Grinchowi, że razem okradaliśmy sierociniec z wszystkich prezentów. No i tutaj już yy, yy, potwierdziliśmy naszą tożsamość jako profesjonalnego potwora. I teraz kolejne pytanie, świetnie. Jednak najpierw miałbym dla ciebie kilka, nowych, kilka innych zadań. Grinchowi się nie odmawia, więc co? Wchodzisz do ekipy? Oczywiście mówimy nie. Mi się nie odmawia, wchodzisz do ekipy, oczywiście. Yy, więc zaczynamy show. Wróć do mnie za kilka minut. Muszę wziąć coś złego, aby uprzykrzyć ludziom te święta. Zobaczmy teraz. Poczekaj, aż Grinch wymyśli coś dla ciebie zadanie. Spróbuję teraz w sumie jeszcze raz.
Dobra, także za chwilę się widzimy. I po odczekaniu chwili yy, pytam się raz jeszcze Grincha, yy, czy masz już dla mnie jakieś zadanie? Yy, czy wyglądam na kogoś, kto nie potrafi wymyślić genialnego, złego planu? Oczywiście, że mam dla ciebie zadanie. I co? Yy, tutaj Mordołak odpowiada, żeby zabić wszystkie słodkie kotki, ale yy, biedne kotki, yy, <laughs> coś tam Grinch podpuszcza, jakiś tam ogólnie mamy taki żarcik mały. Yy, dobra, wszyscy się śmiejemy, bo to zajebiście śmieszne jest. Nasz plan polega na tym, żeby y, akcja Kryptonit, w ogóle to strzelniczka, mamy bardziej słona niż łzy oszukanych przez Mikołaja dzieci. Y, mamy podmienić sól z cukrem w kuchni pani Mikołajowej. Jak co roku piecze ona świąteczne pierniczki, będzie heca, gdy zamiast cukru doda do ciasta sól. Mwahaha! Smacznego dzieci. No dobra, genialne. Pamiętaj, że musisz zrobić to w nocy, kiedy Mikołajowa będzie smacznie spała. Według doniesień szpiegów Grubaska kładzie się spać o szesnastej i wstaje o północy. Musisz podmienić składniki w tych godzinach, jeżeli w tych godzinach wejdziesz do domku Mikołaja głównymi drzwiami, na pewno ich rozbudzisz. Musisz znaleźć jakieś inne wejście, może oknem. Masz jakieś pytania? Podejdź do mnie, kiedy chcesz ruszać. No. Czyli co? Podejdź do kuchni pani Mikołajowej i podmień sól z cukrem. W tym momencie nie ma godziny szesnastej. Jest dopiero godzina dwunasta. Yy, także ten quest na tą chwilę musimy zakończyć i kolejną część nagram w następnym filmiku. Także dzięki, do usłyszenia.